Katedra Sagrada Familia, pełna nazwa Temple Expiatori de la Sagrada Familia, to jeden z najbardziej znanych i charakterystycznych zabytków Barcelony, a także jedno z najważniejszych dzieł architektonicznych Antoniego Gaudíego. Pomimo że minęło już ponad sto czterdzieści lat od rozpoczęcia budowy, Sagrada Familia wciąż nie jest ukończona. Prace budowlane są finansowane głównie z datków i opłat za bilety wstępu, co wpływa na tempo realizacji projektu. Katedra ma mieć osiemnaście wież, z których każda symbolizuje inną postać biblijną. Najwyższa z wież, poświęcona Jezusowi Chrystusowi, ma osiągnąć wysokość sto siedemdziesiąt dwa i pół metra, co uczyniłoby ją najwyższym budynkiem sakralnym na świecie. Sagrada Familia jest jednym z najczęściej odwiedzanych zabytków w Hiszpanii i stanowi ważny punkt na mapie turystycznej Barcelony, przyciągając miliony turystów z całego świata swoim wyjątkowym pięknem i niepowtarzalną architekturą.